Serdecznie w naszej wspólnocie Legionu Małych Dusz. Dzisiaj witamy Macieja, mamy spotkanie z Maciejem. Chcemy, żeby Maciej opowiedział nam trochę o swoim życiu, co miłość miłosierna uczyniła w twoim życiu, co Bóg uczynił w twoim życiu. Wiem, że miałeś trudne doświadczenia w dzieciństwie, w młodości, i później zaczęły się problemy, ale wiem, że Bóg zadziałał mocno w twoim życiu. Cieszymy się z tego. Zapraszamy, żebyś nam troszkę opowiedział o swoim życiu, o sobie.
Witam serdecznie, mam na imię Maciek. Jestem uzależniony od alkoholu. <clears throat> Zacznę może od krótkiej takiej opowieści od swojego dzieciństwa, od momentu, kiedy to pierwszy raz spotkałem się z alkoholem. Byłem wtedy jeszcze zupełnie małym chłopcem, mógłbym powiedzieć jeszcze dzieckiem. Miałem może z 6, może 7 lat. Kiedy pierwsze sięgałem już po alkohol. Ten alkohol był może podawany przez ojca, gdzie nieświadomie po prostu ten alkohol wypijałem i nie zdawałem sobie z tego sprawy, że się uzależnię od niego, że ten alkohol będzie mi towarzyszył przez całe moje życie. Kiedy zorientowałem się, że alkohol bierze górę, że już sobie nie daję z tym rady, było już późno. Było późno, nie potrafiłem sobie sam z tym pomóc. Przechodziłem różne trudności. Kradłem, wyłudzałem pieniądze, najróżniejsze takie rzeczy, którymi się na chwilę obecną brzydzę. <clears throat> Piłem przez praktycznie 40 lat swojego życia. W chwili obecnej mam 50 lat, gdzie może przez całe moje życie 10 lat miałem trzeźwości. <clears throat> Piłem tak długo, że odeszła ode mnie żona, zabrała dzieci, czwórkę wspaniałych synów. Pogrążyłem się już w alkohol tak mocno, że spaliło mi się mieszkanie, wylądowałem na ulicy, później w jakimś śmierdzącym blaszaku. No, tam mieszkałem przez prawie 2 lata. <clears throat> Brudny, niedojedzony, zawszawiony.
Daleki gdzieś od Boga, chociaż uważałem się cały czas za osobę wierzącą, ale tak naprawdę ja Boga nie znałem. A nawet jeżeli gdzieś chodziłem do kościoła, to tylko i wyłącznie dlatego, że musiałem iść, zaprowadzić dzieci, bo przystępowały do Komunii Świętej, a tak naprawdę nie znałem ani różańca, ani modlitwy na różańcu. Różaniec, który dostałem na pierwszą Komunię Świętą, to widziałem go tylko w pudełeczku w momencie, kiedy go dostałem. A tak później już go nie oglądałem. W takim już naprawdę krytycznym momencie, gdzie już byłem bliski śmierci, to nie ja odnalazłem Jezusa, a to Jezus wtedy odnalazł mnie. Bo ja nie miałem siły już na to, abym mógł sam Jezusa odnaleźć. Jezus przysłał do mnie aniołów. Aniołów, którzy wyciągnęli mnie z tego bagna, bagna, w którym tkwiłem po uszy. Sam po prostu nie potrafiłem się już odbić od tego. To już było za głęboko, za głęboko już nie sięgałem nogami po prostu dna, żebym mógł się jeszcze podskoczyć, jeszcze się w jakikolwiek sposób ratować. I pewnego razu do Blaszaka przyszedł człowiek, który jeszcze wtedy nie wiedziałem, że jest kapłanem, że jest księdzem. Wydawało mi się, że przyszedł jakiś tam zwykły człowiek, który chce pomóc, który ma jakieś dobre intencje, bo tak wtedy uważałem. Dopiero na drugi dzień dostrzegłem to, że ten właśnie człowiek ma koloratkę pod szyją i że jest kapłanem. I to dzięki niemu, dzięki księdzu Grzegorzowi w jakiś sposób udało mi się podnieść. Później dowiedziałem się, że ksiądz Grzegorz prowadzi Legion Małych Dusz, Legion Miłosiernej Miłości. Bo wcześniej w ogóle o tym nie słyszałem. Zaczęły przychodzić do mnie też z Legionu inne osoby, Ewa, Iza, siostry Kalkutki z Gdańskiej w Łodzi. I tam zaczynałem dostawać wsparcie. Pierwszym takim największym wsparciem, jakie otrzymałem, to była modlitwa księdza Grzegorza nade mną.
Wtedy nie wiedziałem w ogóle, na czym to polega i w jakim celu to jest, ale zgodziłem się na coś takiego i po tej modlitwie ja już odechciało mi się pić alkoholu. Chciałem się modlić. Chciałem się modlić na różańcu. I taki różaniec właśnie dostałem. Dostałem od Ewuni. To właśnie Ewa nauczyła mnie też modlitwy na różańcu, bo wcześniej nie potrafiłem, nie znałem nawet słów, nie znałem sensu tej modlitwy, nie czułem takiej potrzeby, a po tym ta potrzeba była co dzień coraz większa.
Ale wtedy byłeś w takim krytycznym momencie, prawda, już twoim zdrowiem było bardzo źle. I powiedz, co się wtedy później działo, bo to już był początek zimy, mógłbyś tej zimy już nie przetrwać, nie przeżyć. Co się działo później dalej zaraz?
Byłem w takim stanie, że raz z ulicy byłem zabrany do szpitala, tam w celu ratowania życia miałem przetaczaną krew. Nie chodziłem już na własnych nogach, jeździłem na wózku inwalidzkim. Po 2 tygodniach po pobycie w tym szpitalu wyszedłem i to do mnie jeszcze też nie dotarło, że to już jest mój koniec. I piłem dalej, piłem dalej, aż w bardzo krótkim czasie, gdzieś około 2 tygodni po wyjściu ze szpitala, z powrotem już jeszcze w gorszym stanie trafiłem po raz kolejny. I tam musiałem przyjmować kolejne jednostki, dużo jednostek krwi w celu ratowania mojego życia, gdzie już naprawdę byłem w stanie bardzo kiepskim. I po 2 tygodniach pobytu w tym szpitalu nie byłem jeszcze w takim stanie, żebym mógł nawet ten szpital opuścić, bo w momencie, kiedy czekałem na wypis, dostałem ataku padaczki jeszcze po 2 tygodniach. Mój organizm był tak wycieńczony, że musiałem pozostać na kolejne 2 tygodnie. No i jak wyszedłem z tego szpitala i jeszcze gdzieś miałem jakąś, może nie tyle chęć napicia się alkoholu, co konieczność, bo byłem uzależniony od alkoholu nie tylko psychicznie, ale też i fizycznie. Po wypiciu alkoholu w jakiś sposób mogłem jeszcze funkcjonować, mogłem jeszcze poruszać się, a kiedy tego alkoholu nie wypiłem, nie nadawałem się już zupełnie do niczego. Przyszła zima i Na pewno tam bym już zamarzł, na pewno tam tej zimy bym nie przetrwał w tym blaszaku, w którym mieszkałem. Tam nie miałem żadnego ogrzewania. Tam miałem drzwi zawiązywane gdzieś na jakiś sznurek i tylko kupa jakichś śmieci, brudów, nic poza tym. No i w końcu Ewunia z Legionu Małych Dusz zaproponowała mi pomoc szpitalną. To nawet jeszcze wtedy tak też nie wiedziałem, że ja jadę do szpitala, tylko było powiedziane, że do domu, do małej wspólnoty, gdzie będę mógł tam pomagać, pracować i mieszkać. I w jakiś sposób może to by mi uratowało też i życie. Ale pani doktor, u której później mieszkałem, zdecydowała, że najpierw muszę pozostać w szpitalu na detoksie. Po tym detoksie oczywiście od razu byłem przyjęty na szpital, na obserwację psychiatryczną, gdzie 2 miesiące równe spędziłem w tym szpitalu. No i po szpitalu zostałem zabrany przez tą panią doktor do siebie do domu na bardzo taką dużą posesję, zresztą bardzo fajną posesję, i tam dalej trzeźwiałem. W czasie bardzo krótkim, bo chyba miesiąc czasu po wyjściu ze szpitala, pani doktor załatwiła mi terapię taką krótkoterminową, 6-tygodniową, gdzie po tej terapii
Tak, właśnie. Wiemy, że miałeś jedną terapię, czy później drugą terapię i Pan Jezus pomógł ci, pouratował cię przez posługę osób z Legionu Małych Dusz, tej wspólnoty, tak, wyciągnął cię z tego dramatycznego stanu, z tej sytuacji, uratował ci życie. Później była terapia jedna czy druga, czy tam powroty, upadki, ale powiedz nam teraz, jesteśmy w takim szczególnym miejscu, dzisiaj taki jest szczególny dzień, powiedz nam teraz, w jakim miejscu jesteśmy i co to dzisiaj jest za dzień, co to jest za wspólnota, w której dzisiaj jesteśmy w tym miejscu.
po dwóch upadkach, pierwszy upadek miałem prawie po 3 latach abstynencji i później drugi po 8 miesiącach, i też dzięki wspólnocie Legionu Małych Dusz trafiłem do domu MAGNIFICAT, do cudownego domu. Dla mnie jest to cudowny dom, gdzie przeszedłem długoterminową terapię, terapię 13-miesięczną. <clears throat> Tu na tej terapii nauczyłem się Jak żyć w prawdzie, jak stawać w prawdzie, bo to jest jedyna droga do trzeźwości. Jedyna droga do trzeźwości. Oczywiście jest to dom katolicki, gdzie są punkty programu, gdzie jest modlitwa, gdzie są msze święte, nie tylko w niedzielę, ale też i w tygodniu. W tygodniu mamy 3 takie msze święte. Mamy codziennie adorację, gdzie można przed Najświętszym Sakramentem oddawać wszystko Jezusowi, wszystko. Wszystkie problemy, wszystkie smutki, ale też i radości. Nie potrzeba chodzić z tym, nie potrzeba tego trzymać w sobie, bo zawsze można wejść do kaplicy, zawsze można pomodlić się, nikt nie zabrania tu takich rzeczy. Jest to naprawdę bardzo fajne i bardzo takie motywujące. Uważam, że właśnie dzięki temu, że jest taka atmosfera, gdzie tu właśnie mieszka Bóg, tak? Jest między nami, jest cały czas. Przychodzi to o wiele łatwiej. Bez jakiegoś takiego większego problemu. Chociaż ogólnie sama terapia jest ciężka, ale naprawdę można ją przeżyć i dać sobie radę. Wystarczy tylko zawierzyć się, oddać się łasce Boga i Maryi i jest to naprawdę wszystko proste.
Czyli my jesteśmy słabi, doświadczamy swoich słabości, jesteśmy łamani przez zło, przez grzech, nasze nałogi, ale moc miłości, moc miłości Bożej, tak, jest potężniejsza niż wszelkie zło, niż wszelkie nałogi, potrafi nas wyprowadzić z każdego problemu, jeżeli tylko zaufamy, zawierzymy, czy przyjmiemy pomoc innych osób dobrej woli, tak, jest zawsze rozwiązanie z każdej sytuacji, z każdego problemu. Cieszymy się. Dzisiaj jest taki dzień szczególny dla Ciebie. Powiedz mi, co to za dzień jest.
No dzisiaj jest to taki dzień szczególny, bardzo szczególny, gdzie po 13 miesiącach ukończyłem terapię. No i jestem święcie przekonany o tym, że to jest moja ostatnia terapia. Dzisiaj po tak uroczystej mszy świętej, po modlitwie wstawienniczej, która miała na mnie naprawdę bardzo duży wpływ, bardzo duże wrażenie odniosłem, no też i emocje. Jest to naprawdę dla mnie czymś wyjątkowym, czymś niesamowitym. Pierwszy raz w swoim życiu przeżywam coś takiego, ale jestem przekonany, że jeżeli będę ufał Jezusowi, ufał Maryi, To dam radę. Dam radę i nie wrócę do nałogu więcej. Po prostu chcę żyć wartościami tego domu, które tu dostałem, tak? Tymi narzędziami, tym wszystkim, co tu właśnie dostawałem, czego się tu uczyłem. No i oczywiście cały czas trwać na modlitwie i być blisko Jezusa. Inaczej sobie nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie inaczej dalszej takiej drogi mojej drogi bez alkoholu.
Ja powiem też, skąd my mamy taką siłę, małe dusze. Naszą podstawową taką lekturą jest Orędzie Miłości Miłosiernej. Możemy tę książkę zobaczyć na stronie małodusze.com.pl. I tam Jezus mówi ciągle o miłości. Mówi: ufaj, ja jestem miłością. Nie jestem nauczycielem miłości, jestem miłością. Miłość silniejsza jest od nienawiści, od zła, od demona, od grzechu. Miłość zwycięży świat. I kiedy czytamy tą książkę, są 4 tomy, Bóg daje nam miłość w sercu, daje nam zaufanie, daje nam wiarę w moc Jego miłości. I dlatego nie lękamy się spotkania w takich sytuacjach z takimi ludźmi bezdomnymi w nałogach, bo wiemy, że miłość Boga jest większa. Idziemy w imię tej miłości, którą otrzymujemy oczywiście przez sakramenty, przez modlitwę, ale też przez lekturę orędzia miłości miłosiernej. Idziemy do takich osób. Jesteś jedną z tych osób, którą Pan Jezus uratował właśnie swoją miłością. Bardzo Ci dziękujemy za to świadectwo. Ono jest dla nas bardzo, bardzo ważne. Pokazuje nam, daje nam wiarę w miłość Jezusa, w miłość, która nie patrzy na to, czy ktoś śmierdzi, czy ktoś umiera, czy ktoś jest pijany. Jezus chce ratować wszystkich. Jezus chce pomagać wszystkim. Jego miłość pochyla się w najgorszych miejscach, do najgorszych ludzi, tak według świata, bo nie ma dla Jezusa najgorszych ludzi. Są tylko ci, którzy przyjmują Jego miłość albo odrzucają. Dziękujemy Ci za to świadectwo i za to, że jesteś. I kochani, prosimy o modlitwę, żebyśmy my wytrwali w naszej posłudze, żebyśmy mogli nieść tą miłość dalej, ale prosimy o modlitwę za Macieja, żeby Maciej wytrwał, był z nami razem i żeby Jezus go prowadził i żeby on nigdy Jezusa też nie opuścił.
Mogę powiedzieć jeszcze na koniec, że świat jest pełen miłości od Boga, tylko do tej pory nie potrafiłem tego zauważać. Skupiałem się na rzeczach trudnych, na rzeczach bardzo skomplikowanych, a nie zauważałem tego piękna. Piękna, które otacza nas cały czas. Cały czas otacza nas piękno i wszędzie możemy się spotkać z miłością Boga, z miłością drugiego człowieka. Tylko trzeba umieć to zauważyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, kochani, dziękujemy Wam wszystkim również. Modlimy się za siebie nawzajem. Maćku, módl się za nas, my się modlimy za Ciebie i Was proszę też o modlitwę. Kochani, jesteśmy razem i ufamy i widzimy, miłość Boga potrafi wszystko, potrafi góry przenosić, potrafi człowieka dźwigać z najgorszych problemów, trudności i możemy dalej żyć, patrzeć w przyszłość z Jezusem, z ufnością, z nadzieją. Bogu dziękujemy. Do zobaczenia.